Witam wszystkich serdecznie na kanale Mad Max, ja oczywiście jestem Max. Słuchajcie, wakacje za nami, przynajmniej już te wakacje, jakie być powinny, słuchajcie, już się kończą, dwudziestego czwartego sierpnia. Yy, oczywiście każdy z Was pewnie tam jakieś, yy, zostaną mu jakieś wspomnienia z tych wakacji. Lipiec, jak wiadomo, miesiąc najcieplejszy, sierpień, niestety każdy widzi, jakim tym miesiącem jest, słuchajcie. Ale co tam, słuchajcie, ale co tam. Nie, to pogoda w ogóle tutaj nie gra żadnej ro-, roli, jeżeli chodzi o wakacje. Przede wszystkim, słuchajcie, do szkoły chodzić nie trzeba. Większość osób w sierpniu sobie bierze dwutygodniowe urlopy, wakacje, gdzieś jadą, odpoczywają i tak dalej, i tak dalej. Niestety ja, niestety ja w lipcu, w lipcu po raz pierwszy od kilku ładnych lat miałem pierwsze swoje, słuchajcie, swoje wakacje, taki urlop czterodniowy z moją narzeczoną i, i, i z Kubą i bawiliśmy się świetnie. Myślałem, że z tego zrobię jakiś, jakąś taką mini relację na swój kanał, lecz niestety kamera, jaką posiadam, jaką dostałem, słuchajcie, yy, jaką dostaliśmy my, ja i Marta, yy, od, od przyszłego teścia, słuchajcie, jest kamerą dobrą, lecz niestety, niestety yy, nie ma takich yy, okablowania, jakie, po, jak, jakie potrzebuję do, do mojego komputera, żeby się tam z nią połączyć, ale to w ogóle długa historia, słuchajcie, ale mam nadzieję, że we wrześniu uda mi się już to wszystko ładnie ogarnąć i będę już mógł spokojnie kamerą swoją nagrywać, już taką profesjonalną, znaczy no półprofesjonalną, bardziej amatorską, no ale, ale okej, lepsze to, słuchajcie, niż nic. Słuchajcie, dzisiaj zapraszam Was na ym, unboxing, unboxing, słuchajcie, gry Deus Ex, yy, rozłam ludzkości. Mam nadzieję, że to widzicie. Yy, słuchajcie, co do samej gry Deus Ex, jak każdy z Was wie, pierwsza część wyszła w dwutysięcznym roku, a więc szesnaście lat, słuchajcie, od pierwszej części tejże gry. Tą częścią zajęło się studio Eidos, yy, słuchajcie, Montreal. Montreal, które ma na swoim koncie, słuchajcie, yy, takie gry jak Deus Ex Bunt Ludzkości, yy, Tomb Raider, a dokładnie, a dokładnie tą część, tą część pierwszą, yy, i, i porty multi, mul, multiplayer, yy, Thief, który wyszedł w dwa tysiące czternastym roku, no i teraz właśnie Rozłam Ludzkości. Patrząc na te wszystkie gry, słuchajcie, oczywiście pomijając Bunt Ludzkości, którą ogólnie grą, grą jest bardzo dobrą, wszystkie inne tytuły tej, tego studia no, no już takie super nie są. No, pamiętamy grę Thief, która miała być po prostu zajebistą grą, okazała się po prostu wielką biedną porażką. Ale dobra, słuchajcie, zajmiemy się może Deus Exem Rozłam Ludzkości. Ja wam powiem tak, Absolutnie już skończyłem z nastawianiem się na wielkie produkcje z jakimś wielkim entuzjazmem. Po prostu jakieś orgazmy nocne i tak dalej, bo niedługo premiera wielkiej, super ekstra gry przez wielkiego studia. Ogólnie, słuchajcie, prawda jest taka, że historia pokazuje, że te wielkie, wielkie premiery wielkich gier, które miały się okazać po prostu jednym wielkim, po prostu jakimś odkryciem, odkryciem gier wideo, okazały się po prostu jedną wielką klapą. Ja mogę tylko wymienić takie dwa tytuły, na które bardzo czekałem, które ogólnie okazały się może nie porażką, ale ale niestety nie spełniły moich, moich oczekiwań. Jest to oczywiście Total War Warhammer, Tom Clancy The Division, jak najbardziej. Rainbow Six Siege, no tam okej, można byłoby na ten temat wiele powiedzieć. Tutaj oczywiście wiele osób w tą grę jeszcze gra, ja sam gram, ale, ale, ale jakimś tam wielkim, wielkim odkryciem, odkryciem nie jest. Deus Ex, Rozłam ludzkości, słuchajcie, to gra moim skromnym zdaniem, która już yy, różne serwisy, jak i sami producenci, deweloperzy yy, już tak nadmuchali, słuchajcie, tą grę, że myślę sobie tylko, że jak włożę, zainstaluję, to po prostu pierwsze dziesięć minut po prostu mnie tak porazi, że będę, że po prostu będę grą zachwycony, lecz wiem z doświadczenia, że niestety tak jest dość, słuchajcie, rzadko, rzadko. Dlatego nie nastawiam się absolutnie, że ten Deus Ex jakoś powali mnie na kolanach, wręcz przeciwnie, myślę sobie, że to będzie gra taka po prostu normalny średniak w świecie cyberpunkowym, takie, takie, że tak powiem, taki malutki, słuchajcie, krok do cyberpunka, którego mam nadzieję już niebawem coś o nim usłyszymy od naszego rodzimego studia C D Projekt Red. A więc może, słuchajcie, zacznijmy może od pudełka. Pudełko jest, każdy widzi jakie. Gra kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, kupiłem ją w Sat-, kupiłem ją w Saturnie. Ym, może ją po prostu otworzymy. Słuchajcie, właśnie, jeżeli chodzi o otwieranie pudełek i o tym, co jest w środku lub to, co być powinno w środku, ja cały czas, słuchajcie, ym, po prostu lubię, lubię zapach pudełka, lubię pudełka z gier, w ogóle jakoś tak, ja już jestem tej sta-, tej starej, da-, starej daty, słuchajcie, rocz-, rocznik osiem dwa, więc tak naprawdę gry pudełkowe to jest to coś, co lubię i co będę zawsze kupował, jakoś tam te wszystkie elektroniczne gierki mnie absolutnie nie interesują. Zawsze sobie myślę, słuchajcie, co by było, gdyby na przykład taki Steam nagle upadł. Po prostu upadł, nie ma, nie, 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 nie ma firmy, nie ma gier, po prostu nikt nic nie, nie ma, bo nie chciało się pudełek kupować. Oczywiście do tego z pewnością nie dojdzie, ale gdyby coś tam, słuchajcie, zawsze wolę być ubezpieczonym niż, niż, niż później płakać, niż później płakać. Yy, w pudełku, słuchajcie, zawsze myślę sobie, że coś w pudełku dostaniemy więcej od, od, od producentów, od, od wydawców. Lecz, lecz, lecz niestety i tym razem nie dostajemy, słuchajcie, absolutnie nic. Prócz trzech płyt. Bardzo proszę. Trzy płytki instalacyjne.
I słuchajcie, coś takiego. O, tutaj z tyłu jest taki kod. I nic więcej. I nic więcej. Słuchajcie, szukałem, szukałem. Myślałem, że tutaj coś będzie ukrytego, jakiś, nie wiem, zawinięty plakat, jakiś coś gdzieś, może jakiś, nie wiem, jakiś, nie wiem, jakieś euro wyda- do wydania na Steamie, no, no, no cokolwiek. No słuchajcie, nie ma absolutnie nic. Ale sto pięćdziesiąt dziewięć złotych za grę, po prostu za samą grę i za cudne, za cudne yy, pudełko. Ja się doskonale, słuchajcie, rozumiem, gdybym na przykład miał za pudełko zapłacić sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, a na przykład wersja elektroniczna, na przykład, nie wiem, za stówę albo za sto dwadzieścia, to jeszcze bym zrozumiał. Oszczędności są, tak, pudełek nie trzeba drukować, płyt też nie, a więc, a więc jest ok. A jak wiemy, z tym jest zupełnie, słuchajcie, inaczej. Słuchajcie, teraz zapraszam Was na samą instalację. Instalację tejże gry. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie jakichś, jakichś wielkich problemów, jak to miało miejsce w dniu premiery. A więc zapraszam Was serdecznie. No dobrze, kochani, słuchajcie, a więc wkładamy pierwszą płytę do naszego komputera. Płyta moja już jest włożona. Tutaj oczywiście, nie wiem, czy zaplanowany, czy niezaplanowany, będzie komunikat informujący o tym, że nie mamy jakiegoś tam pliku. Oczywiście nie każdy taką informację y, będzie miał. Może w większości się tutaj instalacja uda bez najmniejszych problemów. Natomiast jeżeli taką informację tutaj będziecie mieć, to y, w takim filmiku na moim kanale, on będzie dokładnie w ten sam dzień, kiedy ten filmik będziecie oglądać, jak, jak pobierać, jak, jak, jak uprościć, znaczy jak rozwiązać dany problem, słuchajcie, z tymi plikami D L L L. Ja to już wszystko ładnie zrobiłem i teraz, słuchajcie, muszę wbić właśnie oto klucz. Wprowadź poniższy klucz z ulotki. I teraz wprowadzam tenże klucz. Następnie, słuchajcie, robimy realizuj i czekamy, co się stanie. Klucz Steam! Yeah. Dobra. Skopiuj klucz do schowka. A więc kopiujemy klucz do schowka. Yy, nie wiem, czy on już jest skopiowany, czy też nie. I robimy, słuchajcie, instaluj grę.
Zaraz zobaczymy, co tutaj się, słuchajcie, wydarzy. Coś niby ruszyło, coś nie ruszyło. Cholera go wie, słuchajcie. To jest właśnie to. To jest właśnie to, słuchajcie. Wielkie tytuły, wielkich studii. Takie głupoty, takie problemy. Boże. Polish. Mi oko. Instalacja Deus Ex. Instalacja. Aktualizowanie Steam. Pam, param. Nawet musimy wejść teraz do naszego studia Steamowego, słuchajcie, i zobaczyć. I tamże, taj, i tamże, tajże, a co ja kurwa gadam? I tam gra nasza zostanie zainstalowana. Ale poczekajmy. To trochę chyba potrwa, wiecie. Słuchajcie, a więc po dziesięciu minutach aktualizacji Steam mamy w końcu, wpisujemy kod produktu. Tutaj oczywiście możemy zrobić taki mały myk, wklej. Już nie musimy tam nic wpisywać. Słuchajcie, robimy dalej. Aktywacja numeru seryjnego, oczywiście, oczywiście. Fritititi. Wymaganym jest na dysku, słuchajcie, czterdzieści sześć gigabajtów. Ja cię pierdzielę. Na całe szczęście mam dwieście osiemdziesiąt dwa, a więc yy, zmieści się. Z pewnością się zmieści. Robimy yy, oczywiście na pulpicie, albo nie na pulpicie, nie, mi to sami potrzebne na pulpicie, bo tak, żeby to tam, no, no, zresztą nieważne. Dobra. Dusimy dalej, oczywiście zgadzamy się, tak najbardziej. I słuchajcie, jest przygotowywanie pliku gry Deus Ex yy, do instalacji. Yy, powiem wam mniej więcej, ile ta instalacja, słuchajcie, trwa, bo z pewnością trwać będzie. Czy będą jakieś tam upgrade'y, patche, chuje muje, dzikie węże, słuchajcie, bo tak mniej więcej że jest, że to nie jest tak, nie jest tak, słuchajcie, że cała gra jest na płytach, nie, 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 o nie, to by było zbyt piękne, zbyt urocze i zbyt fajne. Wręcz, jest wręcz przeciwnie, słuchajcie. Pewne pliki są na dysku, natomiast serwerów Steama, czy też tam innych aplikacji growych. Niestety, niestety. A więc jak ktoś nie ma internetu, tyle sobie pogra. Taka prawda, słuchajcie. Niestety. Dobra, my się widzimy już za chwilkę. Słuchajcie, gdy tylko mi się zainstaluje, wam powiem mniej więcej, ile to u mnie trwało. Pa, pa.
No i witajcie, słuchajcie, instalacja samej gry, samej gry trwała bodajże około czterdziestu minut. Całkiem możliwe jest to wszystko przyczyną tego, że mój komputer niestety już ma swoje lata, tak samo jak i ja, wiadomo, krzyże bolą, stawy w kolanach również bolą, ręce bolą, ogólnie wszystko boli, już nie jest tak fajnie, jak to było za młodych lat. A więc mój komputer również, słuchajcie, no jest jaki jest. Oczywiście pieniążki cały czas są delikatnie odkładane na nowy komputer, lecz mam jeszcze tego, a więc tutaj muszę o jakoś o niego dbać. A więc czterdzieści minut, słuchajcie, u mnie cała ta instalacja, słuchajcie, trwała Deus Exa. Natomiast oczywiście, jak się spodziewałem, były do pobrania pliki. Już Wam pokazuję, proszę zobaczyć. Tam dokładnie, znaczy to co, to co pamiętam, do pobrania było dwa giga i tam te siedemset megabajtów. Mo-, mo-, mogę się mylić, jeżeli chodzi o wielkość tych plików do pobierania, natomiast tak to tutaj mniej więcej, słuchajcie, wszystko wygląda, wygląda. A więc tak to tutaj mniej więcej jest. A więc słuchajcie, Deus Ex już jest zainstalowany. A więc tylko i wyłącznie czekać, czekać, aż gra zacznie działać. Zobaczymy, jak to wszystko będzie działało na moim komputerze. Tutaj wymagania, słuchajcie, jeżeli chodzi o tą grę, są bardzo, bardzo, bardzo wysokie, jeżeli chodzi o takie te rekomendowane. Ym, tutaj nie mówię oczywiście o minimalnych, ale o tych rekomendowanych. Zdecydowanie moim zdaniem, nie tylko moim, ale i tutaj innych forumowiczów na stronach internetowych, są one po prostu zawyżone, a to tak mniej więcej dzieje się, słuchajcie, słuchajcie, zawsze. Ja zawsze powtarzałem i to zawsze będę powtarzał do znudzenia. Dla mnie nie jest ważna grafika, lecz to coś, co, co pozwala mi wejść w tą, ten świat gry i przeżywać go yy, razem z głównym, z głównym bohaterem, a więc przede wszystkim fabuła, scenariusz, miodność yy, i tak dalej, i tak dalej. Grafika to jest ogólnie już odrębna sprawa, to tam na drugi, trzeci plan. Yy, nie zawsze grafika idzie, idzie słuchajcie, w parze, w parze mm, z grywalnością, z grywalnością. I to oczywiście tutaj każdy z nas wie, że, że są gry, które, które grafikę mają wspaniałą, lecz niestety po prostu no, sama, sama gra ym, jeszcze, jeszcze, jeszcze no, nie daje nam tego, czego byśmy, słuchajcie, oczekiwali, a z drugiej strony bardzo często jest tak, że słaba grafika y, oznacza to, że gra po prostu jest zajebista, jest zajebista i to też tutaj przykłady by można było, słuchajcie, mnożyć. A więc to by było, słuchajcie, na tyle. Tutaj jak widzicie, produkt są zainstalowane, jakieś dodatki, sraty, taty, dupa w kraty, słuchajcie, po cholerę mi to, nie mam żadnego pojęcia, no ale trzeba się cieszyć z tego, co jest, słuchajcie, lepiej mieć to niż nie mieć nic. Oczywiście tutaj mm, wyczytałem gdzieś na internecie, będą D L C, Słuchajcie, no pff, teraz takie są czasy, słuchajcie, czasy są D L C, słuchajcie, a więc robimy grę, wycinamy i później sprzedajemy za kasiorkę. Oczywiście gracze, gracze to kupują, kupują. No ale dobra, no co zrobić, słuchajcie, mam nadzieję, że to kiedyś, kiedyś się w końcu skończy, ale to wszystko wyłącznie zależy, słuchajcie, od nas, od nas, od nas samych. Yy, no i tyle, słuchajcie, a więc yy, un-, unboxing, unboxing, zwał jak zwał, yy, się kończy. Ja zapraszam Was już na wrzesień, na wrzesień. Mam nadzieję, że jakiś tam gameplay się pojawi z Deus Exa. To, to wszystko zależy od tego, jak tutaj mój komputer będzie współpracował ze mną i z programami do nagrywania dźwięku, dźwięku i, i gry, i gry, do nagrywania gry, a więc to zobaczymy. No i tyle, słuchajcie. Ja mam nadzieję, że do, że do września już się uporam z moją kamerą i będę mógł już śmiało nagrywać swoje, swoje vlogi gdzieś tam w plenerach i tak dalej, i tak dalej. Pomysłów mam, mam mnóstwo. No i też mam nadzieję, że również się pojawią filmiki z Emilem, moim przyjacielem yy, ze wschodu Polski, słuchajcie, który, który, który również też na mnie czeka, ja czekam na niego. Yy, Już będzie po wakacjach, a więc pracy, pracy troszeczkę będzie już mniej. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia i usłyszenia. Trzymajcie się ciepło i pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.